Cześć! Dzisiaj w materiale klawiatura trochę tańsza, bo owszem czytamy komentarze i wiemy, że w komentarzach zaznaczacie, że klawiatury ostatnio były za drogie, myszki za drogie, dlatego wychodzimy waszym oczekiwaniom naprzeciw. No i zaczęliśmy szukać klawiatury godnej uwagi w rozsądnej cenie. W moje ręce wpadło coś takiego, jest to A cztery Tech Bloody B sto osiemdziesiąt osiem, klawiatura w cenie około stu piętnastu złotych. I dzisiaj przyjrzymy się, czy faktycznie w coś takiego warto inwestować. Podkreślę, że jest to konstrukcja hybrydowa. Czy warto? No cóż, zobaczymy za chwilę w dalszej części materiału. B sto osiemdziesiąt osiem kosztuje sto piętnaście złotych, co oznacza, że jest w zasięgu portfela większości graczy i widać to chociażby po opakowaniu. Wewnątrz znajduje się wyłącznie klawiatura i krótka instrukcja. Testowana klawiatura jest bardzo lekka, w całości wykonana z tworzywa sztucznego. Konstrukcja jest sztywna, nie ugina się, nie skrzypi, co pozytywnie wpływa na pierwsze wrażenia po wyjęciu z opakowania. Te wrażenia powiela także przewód, który mimo wszystko został opleciony, wyposażony w opaskę do spinania, no i przyjemnie układa się na powierzchni blatu. Na spodzie też bez rozczarowań. Cztery gumowe i duże jak na tak lekką konstrukcję stopki, no i dwie nóżki, które także zapobiegają ślizganiu. W oczy rzuciło mi się także miejsce na przekręcenie podstawki pod nadgarstek lewej ręki, której no rzecz jasna nie ma w zestawie. Sporo rozczarowań pociąga za sobą również błyszczące wykończenie na krawędziach, które jest niestety podatne na zarysowania, no i odciski palców. Klawiatura posiada podświetlenie, które przebija się na całej powierzchni górnej między klawiszami. Wszystko za sprawą delikatnie przydymionego wypełnienia, które chroni także klawiaturę przed przypadkowym zalaniem. Samo podświetlenie dostępne jest w trzech barwach: zielonej, niebieskiej i błękitnej. Nie będziecie tutaj w stanie dostrzec ogromnego spektrum efektów. Postawiono na funkcjonalność kosztem efektowności, no i w zasadzie chyba to zrozumiałe. Przejdźmy do nakładek na klawiszy. Przede wszystkim w oczy rzuca się dość często spotykana w tańszych urządzeniach czcionka, która w przypadku niektórych nakładek może być nieczytelna i jej walory estetyczne, no pozwolicie, że zostawię pod waszą ocenę, ok? Jednym się one spodobają, innym nie, no kwestia gustu, co tu dużo gadać. Niemniej podświetlenie tego elementu, szczególnie pod kątem, jest nierównomierne. Co ciekawe, zastosowano dwie formy keycapsów. Większość z nich jest czarna, matowa, przyjemna w dotyku. Natomiast Q, W, E, R, A, S, D, F to nakładki z wyczuwalną fakturą, powierzchnią gumową i o jaskrawym pomarańczowym kolorze. Szkoda jednak, że zabrakło opcji zmiany ich na klasyczne i czarne. O tym jednak za chwilę. Kwestię wykończenia, budowy i materiałów chyba mamy już za sobą. Faktycznie spójrzcie, że ta klawiatura nie wygina się na boki, mimo iż jest wykonana w całości z plastiku. Natomiast co z tą hybrydową budową, która szczególnie w tym obszarze się przejawia? Czy warto akurat tego typu rozwiązaniami się interesować i czy sprawdzają się one wszędzie, naprawdę wszędzie, i w pracy, i w rozgrywkach? Wszystkie czarne nakładki, które widzicie na powierzchni, skrywają pod spodem membrany, jednak ich używanie jest bardzo przyjemne. Czułem fajny skok i stabilną pracę ze względu na specyficzny styl mocowania przycisków, spotykany często w dużo droższych propozycjach z kategorii tych mecha membranowych. Nakładki pomarańczowe skrywają natomiast przełączniki optyczne. Jest to rozwiązanie bardzo specyficzne, które z zewnątrz wygląda jak przełącznik mechaniczny. Jego zasada jest jednak inna, bowiem podczas aktywacji przełącznik przecina wiązkę światła, co prowadzi do aktywacji. Większa szybkość wychwycenia kliku jest zauważalna. Różnica w działaniu także. Jednak tutaj pojawia się moje ale, związane także z nakładkami. Różnica między fakturą i pracą tych dwóch stref jest na tyle spora, że nie byłem w stanie w pełni oswoić się z uczuciem pracy na dwóch różnych rodzajach przycisków w tym samym czasie. Zdarzyły mi się pauzy w pisaniu, gdzie ręce gubiły rytm, naprawdę. Dlatego też szkoda, że nie pomyślano chociażby o dodaniu zamiennych nakładek, naprawdę nad tym ubolewam. Wówczas pewnie zredukowałbym ten dysonans, który pojawił się podczas pisania w mojej podświadomości. Gdybym miał zatem wybierać tą klawiaturę jako urządzenie w pierwszej kolejności do pracy, a dopiero później do gier, to prawdopodobnie mocno zastanawiałbym się nad tym, ile zajmie mi przyzwyczajenie się do tych różnic na powierzchni i w kliku. Co innego z grami. Sekcja ośmiu klawiszy jako obszar najczęściej wykorzystywany podczas gier spisuje się fenomenalnie. Owszem, wciąż ciężko mówić tutaj o ideale, mimo wszystko, jednak efektywność podczas rozgrywek znacząco wzrasta. Praca tych klawiszy jest płynniejsza, czas reakcji większy, no a palce nie muszą walczyć z delikatnym oporem, który spotykamy w klawiszach membranowych. Gdyby jeszcze dorzucić tą podkładkę pod nadgarstek lewej ręki, byłbym już całkowicie zadowolony. W grach doceniłem także wsparcie spacji o dodatkowe sprężyny. Tym samym klikanie jej bezpośrednio na bokach podczas wykonywania skoków w grach jest ciągle perfekcyjnie wyłapywane bez wyginania. Nie zachwyciło mnie też oprogramowanie. Mimo że mamy dostęp do wielu funkcji, takich jak makra, to jego stabilność nie jest najlepsza. Możecie zobaczyć to teraz, na ekranie. Przy okazji może posłuchajcie, jak pracują poszczególne przyciski. Finalnie klawiatura w moim odczuciu ma kilka wad i zalet, które sprawiają, że nie jest to zdecydowanie sprzęt uniwersalny i dla każdego użytkownika. Dedykacja graczom zdecydowanie jest tutaj uzasadniona, bowiem to oni będą korzystać najczęściej z optycznych przełączników, a rzadziej pisać teksty. Ktoś, kto chce wygodnie pisać, może ciągle mieć poczucie, że pisze jakby na w ogóle dwóch różnych klawiaturach. Możliwość zmiany nakładek pewnie rozwiązałaby częściowo ten problem. Anti-ghosting także jest no, dość nierównomierny. Siatka klawiszy sprawia, że niekiedy tylko niektóre przyciski zostają wychwytywane, a inne przy danym ułożeniu kliknięć, no już niekoniecznie. Zresztą spójrzcie sami, macie podgląd na takie sytuacje na ekranie.
Ach, B sto osiemdziesiąt osiem. Klawiatura, mam wrażenie, mieszanych uczuć. Podsumowując to wszystko, jest to realnie klawiatura budżetowa, dedykowana przede wszystkim graczom, bo oni dostają tutaj feedback w postaci ośmiu przycisków, które są responsywne, przyjemnie się z nich korzysta. Natomiast cała reszta to membranówka i właśnie ze względu na ten obszar cały czas mam wrażenie, że nie jest to urządzenie uniwersalne, przeznaczone również dla osób, które dużo piszą przy komputerze, bo na przykład ja cały czas czułem, jakbym korzystał szczególnie w tym obszarze z dwóch różnych klawiatur i moja ręka potrafiła się czasami naprawdę zgubić. Natomiast jeżeli jesteście graczami, faktycznie graczami, którzy spędzają dużo, dużo czasu w wirtualnej zabawie, to wówczas można brać to urządzenie pod uwagę i od razu zaznaczam, powinniście mieć ściereczkę, jeżeli jesteście maniakami czystości, bo błyszczący plastik, który również uważam za spory minus, raz, że się rysuje stosunkowo szybko, a dwa, jest niesamowicie podatny na odciski palców i przyciąga kurz. Działa po prostu na te rzeczy jak magnes. I to tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, co wy sądzicie o tej klawiaturze, czy korzystacie z niej, jak wam się sprawuje i czy też macie takie wrażenie, że są to dwa odrębne urządzenia zamknięte w jednej e, konstrukcji. Ja się z wami żegnam, zachęcam do zostawienia lajka, jeżeli całość wam się spodobała, no i subskrypcja, aby być na bieżąco z kolejnymi e, filmami. Na razie, cześć!